Świat muzyki stracił kolejnego członka legendarnej rodziny Turnerów. 67-letni Ike Turner Jr., adoptowany syn Tiny Turner i biologiczny syn Ike'a Turnera seniora, zmarł po długiej walce z chorobami serca i nerek. O jego śmierci poinformowała siostrzenica Tiny, Jacqueline Bullock, która napisała, że Ike był dla niej jak brat. Dorastał w cieniu wielkiej historii, między miłością a bólem małżeństwa Tiny i Ike'a. Choć jego dzieciństwo nie było łatwe, muzyka stała się jego schronieniem. Pracował jako muzyk i inżynier dźwięku, współtworząc album Rising with the Blues, nagrodzony Grammy. Po śmierci Tiny w 2023 roku jego zdrowie dramatycznie się pogorszyło. Odszedł spokojnie w Kalifornii, otoczony bliskimi. Jego życie to historia o lojalności, pasji i próbie zachowania własnego głosu w cieniu legendarnych rodziców. Z nim odchodzi część historii rodziny Turnerów, pełnej blasku, bólu i niezapomnianych dźwięków.